Jeżeli bowiem zaczyn jest święty, to i ciasto. Jeżeli korzeń jest święty, to i gałęzie. Jak w dzisiejszych czasach dążyć do świętości, gdy narzuca nam się grzech? Jak zachować swoją tożsamość, gdy wokół tyle konfrontujących się z nami poglądów i pomysłów na życie? Czy powodowani lękiem mamy odciąć się od świata, chcąc pozostać nienaruszonym? Nie, nie da się nieść Ewangelii, nie narażając się na konfrontację. Nie mamy się bać, lecz zbudowawszy siebie na skale, wrosnąć w nią i wyjść do ludzi. Naukę o korzeniach starał się przekazać Danielowi mistrz Miyagi w filmie Karate Kid 3. Zobacz, to drzewko da radę przetrwać. Przetrwa, bo ma silne korzenie. Tak jak ty, Danielu, masz silne korzenie. Nie potrzeba ci nic ponad to, by wzrastać. Podobnie w adhortacji do młodych pisał papież Franciszek. Nie jest możliwe, aby człowiek się rozwinął, jeśli nie ma silnych korzeni, które pomagają stać mocno na nogach i trzymać się ziemi. Łatwo jest latać, gdzie nie ma nic, czego można się uchwycić, gdzie się zakotwiczyć.